Przede wszystkim chcemy pokazać większą wolę walki i determinację, zaangażowanie, bo tutaj na tym terenie to będzie, myślę, najważniejszy punkt. I tak jak wcześniej mówiłem, musimy wydrzeć to zwycięstwo, nieważne jak, ale musimy zostawić tutaj serce, być może krew. Nie potrzebuję rozmów i zapewniania mnie, czy jestem numerem 1, czy numerem 3. Chcę poprzez swoją grę pokazać wszystkim dookoła, że to ja jestem tym numerem 1, a słowa nie są tutaj ważne. Nie mam w pokoju pokserowanych kartek z informacjami, jak dany zawodnik się zachowuje. Raczej skupiam się na sobie i na tym, jak mam zatrzymać danego zawodnika. Oczywiście po to są analizy przedmeczowe, aby zwrócić na to uwagę, ale akurat w takim momencie przed meczem nie jest mi potrzebne zaprzątanie sobie głowy informacjami o przeciwniku, tylko skupieniu się i skoncentrowaniu na zadaniach, które ja mam wykonać. Nasza grupa to jest bodajże 80% tej kadry, która była na Euro i znamy się bardzo dobrze. Ci zawodnicy, którzy doszli, też fajnie wkomponowali się w grupę. Mam nadzieję, że jutro udowodnimy to na boisku, że jesteśmy drużyną.